Spotkaliśmy się tutaj dlatego, że nie zgadzamy się na proces likwidacji Narodowego Przewoźnika Towarowego. Nie ma naszej zgody na likwidację sekcji przewozów i eksploatacji P K P Cargo w Szczecinku. Domagamy się odpowiedzi na nasze pytania. Cała nasza dlaczego cała nasza infrastruktura została wystawiona na sprzedaż? Jesteśmy sekcją strategiczną. To my obsługujemy poligon drawski i wszystkie bocznice z nim związane. Wszystkie transporty wojskowe rozpoczynają lub kończą bieg na terenie naszej sekcji. To my, za, to my obsługujemy załadunek i rozładunek natowskiego sprzętu wojskowego.
Bliżej mikrofonu.
Obsługujemy wszystkie inwestycje infrastrukturalne w regionie, między innymi budowę dróg ekspresowych S sześć, S dziesięć, S jedenaście. E, to my zaopatrujemy e, firmy, które wzmacniają linię, linię Morza Bałtyckiego. Obszarowo sekcja przewozów i eksploatacji w Szczecinku jest największą sekcją w Polsce. Jeżeli ta sekcja zostanie zlikwidowana, powstanie biała plama na mapie kolejowej transportu kolejowego. Między Gdynią, między Szczecinem, między Poznaniem nie będzie nic. Kto tu będzie jeździł? Kto to będzie obsługiwał? Przez cały czas mówiono nam, że to jest restrukturyzacja. Ale czy restrukturyzacja to jest wyprzedaż majątku? No, mam wątpliwość.
Jesteśmy po to, żeby bronić tego budynku i razem pracujących tam pracowników. Nie może być tak, że wystawiany jest budynek na sprzedaż razem z pracownikami. Wygląda to na to, jakby dzisiaj w Polsce nie było demokracji, ale przechodzimy do niewolnictwa. Sprzedajemy budynki razem z pracownikami.
Jeszcze nigdy tak w historii spółki P K P Cargo nie było, jak jest dzisiaj. Nie było do tej pory tak, że zarząd nie chce, nie chce rozmawiać ze związkami zawodowymi, nie ma czasu na spotykanie się i wprowadza restrukturyzację. Restrukturyzacja polega na tym, że zwalnia się pracowników. To tylko jest jeden punkt, który przyświeca temu zarządowi, który jest, że żeby wyprowadzić spółkę tak, na tak zwaną prostą, wymyślili jeden, jedyny sposób zwalniania pracowników. Zwolnili ponad trzy tysiące pracowników. Summa summarum z P K P Cargo odeszło ponad pięć tysięcy pracowników. Ze spółkami zależnymi to będzie około sześć tysięcy pracowników. Dlaczego zwolnienia? Twierdzą, że nie mają pieniążków.
Słuchajcie, wczoraj, dokładnie wczoraj, e, wezmę telefon, bo chciałbym wam coś odczytać. E, rozmawiałem z panem ministrem Piotrem Malepszakiem. Malepszakiem. E, to jest e, minister odpowiedzialny za mm, kolejnictwo, infrastrukturę kolejową, za kolej, e, która się dzieje. I zadałem mu pytanie wprost. Co wy planujecie zrobić w Szczecinku? E, Zaraz wam przeczytam. I dostałem krótkiego S A. Nie ma decyzji o likwidacji cargo w Szczecinku. Więc ja nie wiem dzisiaj tak naprawdę, czy jest w ogóle o czym rozmawiać, bo w ministerstwie nie ma takiej decyzji. Jeśli chcecie państwo, ja jestem w stanie w bardzo krótkim czasie, wyznaczcie delegację, pojedziemy do ministra i usłyszycie to na własne e, uszy i usłyszycie e, bezpośrednio od osoby, która e, zarządza e, kolejnictwem e, w Polsce. Więc ja jestem spokojny, jeśli chodzi o Szczecinek. Po drugie, rozmawiałem również z premierem Kosiniakiem-Kamyszem na temat P K P Cargo Szczecinek i wszyscy wiecie, że Ministerstwo Obrony Narodowej stawia na miejsca, cele strategiczne. I tym miejscem strategicznym wojskowym, wojskowym jest również P K P Cargo w Szczecinku. Związane jest to choćby z poligonem, z poligonem drawskim i między innymi sytuacją ogólnie, która jest za naszą wschodnią granicą. Ale to nie, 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 nie chodzi o, o teraz o, o, o tę sprawę. Więc ja mam dwie informacje. Z Ministerstwa Infrastruktury nie ma decyzji i w ogóle nie ma planów likwidacji P K P Cargo Szczecinek i od Ministerstwa Obrony Narodowej, że będzie walczył, jeśli cokolwiek, bo ministerstwo też nie wie w ogóle, nie, nie, nie ma takiej wiedzy. Ale jeśli by była taka wiedza, zresztą to jest moje zobowiązanie, że ja zrobię wszystko, żeby ten, ten zakład w Szczecinku został, choć na razie nie mam podstaw do działania, bo nie ma tych decyzji. Więc ja nie wiem, skąd w ogóle jest taka informacja, że ktoś chce zamykać P K P Cargo Szczecinek.
Ta pikieta nie wzięła się stąd, że ktoś nam powiedział, że y, będzie likwidacja Szczecinka, Świnoujścia, Jasła, y, Braniewa i Iławy, tylko to była na, na stronie y, y, za, zarządu Cargo, że planowana jest y, ta sprzedaż. Dzisiaj się ukazało y, też na, y, na stronach, że y, dalej zarząd rozmyśla nad y, strategiczną tutaj, czy będzie operacyjność tutaj, czy nie. Więc y, to nie jest, że my sobie wymyślamy tutaj i że y, pikietujemy po to, że ktoś nam powiedział, to po prostu zarząd Cargo przekazuje takie, y, takie wiadomości. A y, planu restrukturyzacji y, Cargo nie ma, no bo my czekamy od listopada ubiegłego roku na y, ten plan restrukturyzacji, który miał być w listopadzie, y, później w lutym, w kwietniu i teraz ponoć ma być trzydziestego czerwca. Ale jak można robić y, plan restrukturyzacji, jak wcześniej się ogłasza, że ma zamiar się sprzedać y, nie tylko Szczecinek, ale inne miejscowości. Także, yy, panie pośle, jeśli jest taka możliwość, to chętnie tutaj z Andrzejem jeszcze może byśmy chcieli od pana ministra usłyszeć, czy faktycznie my się mylimy, czy... Także dziękuję.